Za nami ważny tydzień, krótkie podsumowanie. Zobaczyliśmy, że Donald Tusk, który dysponuje już pełnią władzy rządowej, biznesowej, akademickiej, medialnej, którego wspierają mocarstwa ościenne, zdecydował sięgnąć się po jeszcze jedną władzę, władzę pałki policyjnej. Dlatego tak brutalnie, celowo, świadomie spacyfikowano protest rolników. Skończył się czas pokojowego demonstrowania. Zaczęło się znowu, zaczęły się znowu awantury, burdy, gdy tylko ktoś, komu się władza nie podoba, wyjdzie na ulicę, a potem zakłamany przekaz medialny, że chuligani, przestępcy, takie słowa też już padają. Obrzydliwe słowa, haniebne słowa. Po co Tuskowi ta pełnia władzy? Także po co mu władza pałki policyjnej? Wiele wskazuje, że szykuje coś bardzo dużego, że chce, by ten niemiecki plan centralizacji Europy wszedł w życie dość szybko. Po wyborach do Parlamentu Europejskiego myślę, że tutaj będzie gaz wciśnięty w pełni, do dechy. I dlatego panowanie Tuska nad Polską musi być większe niż po prostu sprawowanie władzy. On musi zdusić w zarodku wszelkie sygnały, znaki, oznaki oporu. Rolnicy poszli na pierwszy ogień, ale dotknie to wkrótce pewnie inne siły polityczne, inne grupy.